Rozmowa dnia.
W naszym studiu.
Leszek Miller, przewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej. Dzień dobry, panie premierze, witamy.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu.
Dlaczego pan nie występował wczoraj w Sejmie jako, jako szef klubu w debacie nad konstruktywnym wotum nieufności dla rządu Donalda Tuska?
Występował mój kolega poseł Aleksandrzak z powodzeniem, a ja występowałem szesnaście miesięcy temu w identycznej sprawie, kiedy pan Gliński, profesor Gliński był po raz pierwszy kandydatem PiSu na prezesa Rady Ministrów w drodze konstruktywnego wotum nieufności. No i mogłem najwyżej odtworzyć to, co mówiłem wtedy. No poza tym, no wie pan, jestem szefem klubu, ale też nie uważam, że muszę być panną młodą na każdym ślubie i nieboszczykiem na każdym pogrzebie.
No tak, ale tak to mieliśmy pojedynek, tak na dobrą sprawę z punktu widzenia słuchacza czy widza, pojedynek dwóch polityków. Donalda Tuska i Jarosława Kaczyńskiego, a pozostałe partie opozycyjne, no bądźmy szczerzy, to jakieś takie dalekie tło.
No tak to, nie no, tak to, tak to media przedstawiły, bo przecież inne partie też prezentowały, tylko dla mediów jest lepszy taki układ bipolarny, gdzie jest dwóch, a nie więcej. No ale generalnie rzecz biorąc, to wyglądało ciekawie, że dwie prawicowe partie o identycznym rodowodzie politycznym licytowały się, która z nich bardziej zaszkodziła Polsce i szkodzi Polsce. Tym bardziej jest potrzeba lewicowej alternatywy i Sojusz Lewicy Demokratycznej miał okazję, choć to nie, nie wybrzmiało wczoraj, miał okazję przypomnieć nasz program, bo szczerze mówiąc to, co się wczoraj działo w Sejmie, to było mało interesujące dla dwóch milionów bezrobotnych, dla czterech milionów zatrudnionych na umowy śmieciowe, dla emerytów, którzy zarabiają minimalne stawki, czy dla pracujących, którzy zarabiają najniższą płacę. My w tych wszystkich kwestiach mamy swoje propozycje i jeśli będziemy mieli więcej do powiedzenia w Polsce, to poprawimy los tych obywateli, tak samo jak jeżeli chodzi o emerytów i rencistów, to wrócimy z powrotem do, znaczy z, z, unie, unieważnimy tą nieludzką sześćdziesięciosiedmioletnią granicę emerytalną.
No to w tej sprawie akurat razem z Prawem i Sprawiedliwością Sojusz Lewicy Demokratycznej mówi.
Z każdym, z każdym, z każdym, kto chce się do nas przyłączyć.
E, ale, ale z tego, co pan powiedział, panie premierze, wynika, że te miliony, które pan zliczał, no specjalnie nie odnoszą się z dużą ochotą do, do programu Sojuszu, na co wskazują wyniki albo sondaży, albo tego poważnego sondażu, jakim były wybory do Parlamentu Europejskiego.
No, Parlament Europejski to w ogóle mało kogo interesował, jak przypomnimy sobie frekwencję. Ale pierwsza próba poważna będzie już niedługo, w listopadzie będziemy mieli wybory do samorządów i tam będzie pierwszy sprawdzian. I tam się przekonamy, kogo nasz program interesuje, a kogo nie.
Klub Sojuszu wstrzymuje się od
No tak, dlatego, że my nie możemy poprzeć, nie możemy poprzeć rządu pana premiera Tuska, w stosunku do którego mamy cały ocean zastrzeżeń, ale też nie możemy poprzeć jakiegoś abstrakcyjnego rządu pana profesora, który wczoraj mógł się, miał okazję się przedstawić.
poparcia konstruktywnego wniosku o wotum.
No bo to wszystko jest kabaretowe i groteskowe i my w tym nie możemy czegoś takiego popierać.
No, skoro mówi pan o profesorze Piotrze Glińskim, to działając w ten, a nie w inny sposób, czyli wstrzymując się od głosu podczas głosowania nad konstruktywnym wotum nieufności, dołącza pan do, cytuję, brudnej wspólnoty, która ten rząd tworzy.
My nie ulegniemy szantażowi PiSu, który chce właśnie wprowadzić taką tezę, że wszyscy, którzy nie popierają rządu pana profesora Glińskiego, to są jacyś, jakieś ugrupowania, które mają coś na sumieniu. Nie, po prostu nie będziemy popierać rozwiązań groteskowych. Gdyby PiS naprawdę chciał przeforsować pana profesora Glińskiego, to zrobiłby to zupełnie inaczej. Ale jak rozumiem, chodzi o to, żeby gonić króliczka, a nie złapać go.
Inaczej to znaczy jak?
Poważnie, to znaczy odbyłby konsultacje ze wszystkimi ugrupowaniami parlamentarnymi, e, przedstawiłby kilka propozycji kadrowych, takich e, możliwych do przyjęcia przez inne kluby, a nie forsował kandydata własnego i to w dodatku kandydata, który szesnaście miesięcy temu widowiskowo już przegrał.
Czyli Prawo i Sprawiedliwość powinno pójść tą drogą, e, którą zamierza pójść Sojusz Lewicy Demokratycznej i Twój Ruch?
Tak, my, my po pierwsze skierowaliśmy już projekt nowelizacji regulaminu poselskiego, tak aby w przyszłości kandydat na prezesa Rady Ministrów w procedurze konstruktywnego wotum nieufności mógł wystąpić w Sejmie.
Za kilka miesięcy?
Swoją drogą to dziwne, że przez szesnaście miesięcy PiS nie zdecydował się na takie proste rozwiązanie.
A dlaczego inne partie nie zdecydowały się w tym okresie na takie rozwiązanie? Partie opozycyjne.
No my się, jak pan widzi, my się zdecydowaliśmy.
Ale po szesnastu miesiącach.
No tak, dlatego, że to przecież był wniosek PiSu i PiS powinien o to zabiegać, żeby przeprowadzić zmiany w regulaminie. No więc wyręczyliśmy tutaj PiS. I kiedy sami złożymy wniosek, no musimy to zrobić, możemy to zrobić dopiero po trzech miesiącach od daty głosowania. To będziemy zabiegać, żeby nasze propozycje były do przyjęcia także przez inne ugrupowania opozycyjne. Zrobimy to po prostu poważnie, a nie niepoważnie.
A co z wnioskami, które i Sojusz, i Twój Ruch we współpracy zapowiadały? Wnioskami, które mają, mają konsekwencje w, w aferze podsłuchowej.
Wszystkie, wszystkie wnioski, które biorą się z rozmaitych patologii sygnalizowanych przez wysokich urzędników państwowych w nagraniach, są sukcesywnie kierowane, czy to do Najwyższej Izby Kontroli, czy to do prokuratury, czy w formie wniosków o komisje śledcze. I teraz będziemy oczekiwać, że te wszystkie instytucje będą nas informować o przebiegu postępowań i śledztw, bo nam nie chodzi o język, skandaliczny zresztą i nie do przyjęcia, ale nam chodzi o, o te wszystkie nieprawidłowości, które zostały na tych nagraniach ujęte. Wie pan, jeśli ważny minister mówi, że trzeba bardziej okraść jednego z biznesmenów, albo mówi, że została utworzona specjalna grupa, która ma doprowadzić do obniżenia wartości spółki giełdowej, to to są fakty bez precedensu, to są fakty wstrząsające i one nie mogą zostać zamiecione pod dywan.
A wniosek o wotum nieufności wobec ministra Sikorskiego?
Tak, wczoraj żeśmy uczestniczyli w debacie, nasze stanowisko jest jasne. Będziemy głosować za dymisją pana ministra Sienkiewicza i Sikorskiego.
Sikorskiego. Pytałem o wniosek o wotum nieufności.
A, rozumiem, więc no, ponieważ razem z Ruchem Palikota my nie mamy wystarczającej liczby podpisów, więc prowadzimy w tej sprawie konsultacje, szukając dodatkowego wsparcia i myślę, że takie wsparcie znajdziemy.
Są chętni?
Są, choć
Znaczy nie mogą być anonimowi, bo ten wniosek trzeba podpisać imieniem i nazwiskiem.
są chętni, choć jak pan rozumie, tutaj też jest polityka i rzecz wymaga bardzo takich wnikliwych konsultacji z rozmaitymi klubami i posłami niezrzeszonymi.
A z tych zrzeszonych to kto jest chętny? Znaczy nie po nazwiskach może, ale chociaż z ugrupowań.
No, pan pozwoli, że no jak pan wie, jak pan wie, liczba ugrupowań jest ograniczona, <laughs> więc można szukać tylko wśród posłów prawicy.
To prawda. I co, i efekt będzie taki sam jak w przypadku konstruktywnego wotum nieufności i wotum wobec ministra Sienkiewicza, czyli nie przejdą oba, a właściwie i trzeci też w przypadku ministra Sikorskiego, jeśli się pojawi.
Proszę pana, yy, proszę pana, w, dotych, w, w dotychczasowej historii Sejmu nigdy nie udało się nikomu odwołać ministra w drodze wniosku o w drodze wotum nieufności i w drodze konstruktywnego wotum nieufności.
O wotum nieufności? Mhm.
Po prostu w, w Sejmie decyduje arytmetyka, ale To przecież chodzi o to, żeby móc zaprezentować swój pogląd, swoje stanowisko. Chodzi o to, żeby móc wykorzystać mównicę sejmową i zwrócić się do społeczeństwa z naszymi stanowiskami i poglądami. No. Wczoraj widzieliśmy rozpaczliwą obronę ze strony P O i P S L u bardzo złego ministra, jakim jest pan minister Sienkiewicz. I oczywiście on zostanie obroniony, bo te dwa ugrupowania mają większość w Sejmie, ale na pewno nie mają większości w społeczeństwie. I mam nadzieję, że za półtora roku my, obywatele Rzeczypospolitej, wystawimy słony rachunek P O i P S L-owi za to, że bronią skompromitowanych ministrów.
Pan o arytmetyce dzisiaj, panie premierze, sporo mówi. Pan ma taki dosyć ciekawy stosunek do tej mm, dziedziny matematyki, tak? Bo to chyba węższy odcinek arytmetyka. No bo tak, z jednej strony pan mówi, że dwa plus dwa rzadko równa się cztery, najczęściej trzy albo jeden, to w polityce. Albo mówi pan tak, jeden plus zero to nadal jeden. E, jak to jest?
Mówię to, mówię to w kontekście prób porozumienia między Jarosławem Kaczyńskim a Zbigniewem Ziobro. No pan rozumie aluzję zawartą w tym zdaniu i podtrzymuje.
Tak, tak, a to, że dwa plus dwa rzadko równa cztery, raczej trzy lub jeden?
No jeden plus zero to jest na pewno jeden.
No tak, to ustaliliśmy. A...
A jeżeli chodzi o y, politykę, to jeżeli jakieś ugrupowanie ma dwa i inne ugrupowanie ma dwa, to niekoniecznie wyborcy powiedzą, że to jest cztery.
Ciekawa koncepcja. A teraz zupełnie na poważnie, panie premierze. Profesor Bogdan Chazan został odwołany z funkcji dyrektora Szpitala Świętej Rodziny w Warszawie nieco wcześniej, przed decyzją podjętą przez panią prezydent Hannę Gronkiewicz-Waltz. Warszawscy radni Sojuszu Lewicy Demokratycznej złożyli do prokuratury zawiadomienie o popełnieniu przestępstwa przez panią prezydent. To miało być niedopełnienie obowiązku nadzoru nad szpitalem. Teraz y, profesor został odwołany. Czy ten wniosek zostanie y, wycofany z prokuratury, to zawiadomienie?
Tak.
A to tak można złożyć, a potem wycofać?
Można napisać kolejne pismo w, do prokuratura, do prokuratury, w którym informuje się, że mm, sytuacja się zmieniła i, i tak zostanie zrobione i miejmy nadzieję, że prokuratura nie będzie podejmować tego postępowania, dlatego że pani Gronkiewicz-Waltz postąpiła słusznie. Wprawdzie długo się nad tym zastanawiała, ale niezwykła aktywność radnych S L D w Warszawie, Sebastiana Wierzbickiego, naszego kandydata na prezydenta, spowodowała właściwą decyzję. No, każde państwo musi bronić się przed rozmaitymi psychopatami, którzy mając ku temu warunki,
Ostro, ostro pan gra.
no jak to można inaczej nazwać? Profesor Chazan to jest religijny psychopata, który nie pozwala kobietom na badania prenatalne, zmusza kobiety, żeby rodziły dzieci, które są ciężko okaleczone i za chwilę umrą. Właśnie to dziecko, które się narodziło, umarło. I ci lekarze stanowią zagrożenie dla życia kobiet i skazują je na cierpienie. W dodatku jeszcze Ci lekarze odmawiają realizacji obowiązków zawodowych, do których zobowiązuje ich ustawa obowiązująca w demokratycznym państwie prawa. No, kto, jak można tolerować taką sytuację? Jak tego rodzaju lekarze mogą być dyrektorami publicznych placówek ochrony zdrowia?
A co pan powie, kiedy takie sytuacje będą się powtarzały i nie będzie to na poziomie dyrektora szpitala, ale lekarza, który pracuje w szpitalu?
Proszę pana, dzisiaj Sojusz Lewicy Demokratycznej zaprezentuje kilka propozycji dotyczących zmian w obowiązującym ustawodawstwie, zawężających możliwość stosowania tak zwanej klauzuli sumienia, żeby ona nie mogła być stosowana do recept, mam na myśli chociażby środki antykoncepcyjne, czy skierowań do innych szpitali, żeby lekarze czy szpitale, które odmawiają wykonywania obowiązującego prawa, czyli prawa do aborcji w określonych wypadkach byli pozbawiani środków z Narodowego Funduszu Zdrowia. Nawiasem mówiąc, tak, to, to, jest, to, to są nasze propozycje.
A to ma trafić do parlamentu, te propozycje? I kto, i, i kto to przegłosuje, panie premierze?
No mam nadzieję, że wszyscy ci, dla których życie matki i życie dzieci jest ważniejsze niż religijny fanatyzm. Dla wszystkich tych, którzy, dla których...
To usłyszę pan ten argument. Życie dziecka jest ważniejsze, więc dziecko musi się urodzić.
Tak, tak, dla wszystkich, dla wszystkich tych, dla, dla których konstytucja jest ważniejsza niż Ewangelia, a prawo stanowione przez ludzi ważniejsze niż prawo boskie, o którym słyszymy. Jeżeli zresztą mówię o pieniądzach, to tak nawiasem mówiąc, dlaczego my, dlaczego my podatnicy mamy się zrzucić na karę siedemdziesięciu tysięcy złotych?
To nie podatnicy, panie premierze, to wierni, którzy się tak, którzy tak zdecydują we własnym sumieniu.
Nie, nie, nie. Ja, ja, mówię, nie, ja, ja mówię o karze. Ja mówię o karze siedemdziesięciu tysięcy złotych, która, którą został objęty szpital kierowany przez profesora Chazana.
Mhm.
Niech pan profesor Chazan zapłaci to z własnych pieniędzy, z własnej pensji. Myślę, że go stać na to. Po, po co włączać ogół społeczeństwa? A czy wierni zapłacą, to się dopiero przekonamy, czy zapłacą, czy zbiorą te środki. E, jeszcze jedna uwaga, wie pan, bo e, jeśli wiceminister sprawiedliwości, pan Królikowski, e, po raz kolejny oświadczył, że nawet e, kiedy e, polskie prawo zezwala na aborcję, to nie mamy do czynienia z prawem kobiety do, do aborcji, a jedynie z odstąpieniem od karania. I jego szef, czyli minister sprawiedliwości, milczy i premier też milczy, to znaczy, że wysoki urzędnik państwowy tworzy własną doktrynę ograniczającą prawo obywatelek i obywateli.
Robi to nie, niezgodnie z obowiązującym prawem, a z własnymi, zgodnie z własnymi dogmatami wiary. Otóż w tym przypadku ryba psuje się od głowy. Jeżeli wiceminister sprawiedliwości ma taki stosunek, też wynikający ze swoich przekonań religijnych, jeżeli, jeżeli prezentuje pogardę dla obowiązującego prawa, jeżeli jego zwierzchnik w tej sprawie nie ma nic do powiedzenia, no to co się spodziewać po innych urzędników? My oczekujemy zresztą, że wojewoda mazowiecki unieważni uchwałę Rady Miasta w Wołominie, która to rada zabrania, czy dokonała zmian w statucie szpitala, tak aby on nie, był, nie mógł dokonywać aborcji. To jest uchwała ewidentnie sprzeczna z prawem i wojewoda musi w tej sprawie natychmiast zareagować.
Dziękujemy za rozmowę, panie premierze, i za spotkanie, za wizytę. Leszek Miller, były premier, przewodniczący Sojuszu Lewicy Demokratycznej, był naszym gościem. Przypomnijmy, za niespełna godzinę, o ósmej piętnaście. W studiu Sygnałów marszałek Sejmu Ewa Kopacz.
Dziękuję bardzo.
Siódma trzydzieści dwa.